Z Ewangelii według świętego Łukasza. Cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Radość musi być wspólna. Radość przeżywana pojedynczo, w samotności jest uboga, ułomna, jest pewnie nie do końca prawdziwa. Żeby się naprawdę cieszyć, trzeba mieć wokół siebie ludzi, z którymi można się tą radością podzielić. Tylko radość dzielona się mnoży. Do zobaczenia jutro.